I witam po przerwie w drugim odcinku. Dziś startujemy na Poznań, ale jeszcze dzisiaj nie ma tego wydarzenia. Dzisiaj jedziemy, śpimy w hotelu. I tak, moi drodzy, zima, zima, zima. W nocy musiało być chyba z minus osiem stopni. Albo i lepiej, bo ponieważ zamarzła mi woda w aucie. Lód się zrobił. Także musiało być grubo. Teraz jest minus cztery. Mm, powoli się, powoli, szybko muszę się zbierać, bo wyjeżdżamy ze Szczecina i lecimy w trasę. I z trasy pod wieczór lecimy na Poznań. Także zabieram zaraz brata, bo ma do mnie dojechać. I śmigamy. Jak montowałem ten pierwszy odcinek, <clears throat> znaczy pierwszą część tego odcinka, to tak sobie zobaczyłem, że jakość tego aparatu, gdy się robi taka już szarówka, jest średnia. No i tak sobie planuję zakupić kamerę sportową, to tam i stabilizacja będzie lepsza. O właśnie, to może wyeliminuję te dziury. Bo teraz mam taki zestaw normalnie jak rusztowanie na budowie, poskręcany z sześciu elementów. Ten obraz trochę skacze, a nie chciałbym, żeby to tak było. Tym bardziej jak jeżdżę, no właśnie, może będę nagrywał też bardziej e, po trasie niż tutaj po mieście, jak tam się uwijam po tych bocznych drogach. Trochę będzie pomieszany ten filmik z różnych dni, bo minęło trochę czasu, ale nie miałem jakby innej możliwości tego tak zmontować. E, znaczy inaczej, ciągiem tego nagrać. Także już jesteśmy po, e, już jesteśmy po, po wyjeździe do Poznania. E, konkurs, był konkurs, już znane są wyniki. E, pojawił się jeden, <clears throat> jeden komentarz, tak jak obiecałem, sajgonki są, czekają. E, no na razie pani powiedziała, że odebrać nagrody trudno, później będą zimne. Tak to jest. Jak mama wołała na obiad, zawsze mówiła: chodź, bo później będziesz jadł zimne. No, to tak samo będzie tutaj. E, nagroda pocieszenia również się, się trafiła, dwa paszteciki. E, pozdrawiam zespół Keleris. Do odbioru już trzeba się kontaktować, po prostu dzwonić, upominać, to będą. Chyba że chcecie, to wyślę wam pocztą.
To jedna rzecz. Druga rzecz. Bardzo miły akcent w, w ciągu tygodnia się pojawił. E, chłopaki z Sensu Largo podłapali pomysł z sajgonkami, także kto ma ochotę, no tam już chyba są podzielone nagrody, bo, bo trzy pierwsze osoby też miały, były do wygrania sajgonki, fajnie, podłapali. No byli kiedyś dla mnie inspiracją, nadal są do tworzenia na YouTubie, a, a, a udało mi się też ich zainspirować jakby i, i ten pomysł podchwycili z sajgonkami, także bardzo się cieszę. E, zapraszam widzów Sensu Largo również do mnie. Może akurat coś się spodoba i zostaną na dłużej. Jak to mówi moja córka, trzeba się dzielić, gdy ktoś coś ma. Bo jak ona trzyma coś w ręku, jakiś cukierek czy coś, to ta zasada wtedy nie działa. Także pamiętajcie, trzeba się dzielić. Wyjazd i wyjazd i wyjazd i po wyjeździe. Byliśmy tam wieczorem na miejscu w Poznaniu. Mieliśmy tam nocleg zapewniony, posiedzieliśmy sobie. Rano na, na jedenastą trzydzieści był start. Także od dziesiątej gdzieś wyruszyliśmy z hotelu. Nie mieliśmy daleko, bo tam było chyba pięć kilometrów. No a później akcja z parkingiem, bo nie działał parkomat przy aucie. Musieliśmy sobie zorganizować bilecik z innego parkometru. No i udaliśmy się do hotelu, tam byliśmy przed jedenastą. Już oczywiście ludzie tam, tam się zbierali, już nawet były wydawane karty te eliminacyjne. Moi drodzy, za dużo nie mogę mówić, bo jak się okazuje, jak przeczytałem regulamin, który był w tych jakby, w tych eliminacjach trochę większy niż jak byliśmy dwa czy trzy lata temu. Naprawdę, tam się postarali. To taki duży regulamin, dużo punktów, dużo takich postanowień. Także no tam nawet kara jest za to, żeby jak ktoś opowie. No kara nie jest duża, znaczy duża, no, no jest kara, no pięćset złotych za, za jakby udostępnianie, informowanie na temat castingu, zanim program zostaje wyemitowany. W sumie nie dziwię im się, e, ponieważ no wiadomo, to oni jakby wykładają kasę na to wszystko, to oni to tworzą i oni chcą na tym zarabiać. Też oni wspierają tych młodych artystów, to im się nie dziwię tutaj pod tym względem. Mm. No ale tak, no i regulamin trochę szerszy oczywiście niż ostatnio. Eee, było więcej punktów, postanowień, że wszystkie jakby prawa, wszystkie jakby rzeczy związane z programem, to oni później jakby mają do tego prawa. O się zrzekamy różnych, różnych takich rzeczy przez rok czasu. Nie będziemy występować, nie będziemy się udzielać jakoś, tylko wyłącznie jesteśmy do dyspozycji tego programu i do kanału stacji telewizyjnej Polo T V. To jest jeden z punktów. Eee, drugi taki punkt, jakby no mnie to rozśmieszyło troszkę, że e, jest takie, jest punkcik, że ja bym mógł to przeczytać nawet dokładnie właśnie, żeby nie spalić. Gdzieś tu tu miałem, tylko zaraz. Nie przygotowałeś się do filmu. O, to był numer startowy. trzydzieści trzydzieści dziewięć.
trzydzieści, trzydzieści dziewięć, tak. Ja przepraszam, tak wszystko podczas jazdy, ale to jest jak najbardziej bezpieczne. To jest taki fotomontaż. Znaczy nie fotomontaż, tylko mnie ktoś wiezie na lawecie i to jest takie wrażenie, że jakbym jechał autem.
Jak lata cały zestaw.
Miota nim jak szatan zaczął nim... E, kurwa.
No wpis...
Podczas tam nagrań i tego całego nie pijemy alkoholu. Że, że uczestnicy nie mogą być pod wpływem alkoholu. Co to za smutny program jest? Ja nie wiem, to pod wpływem czego mamy być?
Szósty dzień tygodnia, płonę kurwa.
Albo mają być uczestnicy. Zresztą, ach, jak to mówią, no można się bawić bez alkoholu, no ale po co ryzykować, nie? No ja to taki oczywiście żart, ale, ale fajnie, znaczy fajnie, no rozśmieszyło mnie to, tak jakby jakaś tam, nie wiem, w, w trakcie się wydarzyła jakaś, jakaś niemiła sytuacja, przygoda z tym, z tym alkoholem i, i po prostu skutki były takie, że, że musieli, yy, że musieli jakby to wprowadzić. Śmiesznie. No i gdy przybyliśmy na miejsce, nawet wiadomo, zarejestrowaliśmy się, no my mieliśmy numer, no tak jak tu był, trzydzieści, bo to od trzech tysięcy było i w górę, my mieliśmy trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Nam wcześniej jeszcze była nagrywana taka zajawka tam do, do programu, że pierwszy raz w Poznaniu Disco Star się odbywa, że jeszcze nigdy nie gościli, że przybyli tutaj tłumnie jakby goście, przedstawili jury. E, w jury była pani Baja Bongo i pan Chłop z Mazur. To jakby ktoś tam kojarzył. Po piosenkach, pani Baja Bongo i pan Chłop z Mazur. To dwójka ta była w jury. Myślę, że z dwieście parę osób było. Tak, i około czternastej wszedłem na te przesłuchania. Eee, no, śpiewałem piosenkę Playboy, zwariowałem. No i wszedłem, tam podali mikrofon, chwilę odczekałem, bo poprzedni uczestnik jeszcze, jeszcze kończył. Eee, no i trzeba było... I właśnie to, to jak w tym kawale, co, co policjant powiedział do blondynki, wyrysował jej kredą taki kwadrat i mówi, tu ma pani stać. No później ona tak się strasznie śmiała, bo policjant mówi, ale co się stało? Czego się pani tak cieszy? Bo jak pan nie widział, to ja wyszłam za ten kwadrat. I tak samo tam było takie, e, tu człowiek trochę, znaczy trochę, no tu człowiek zestresowany całym wydarzeniem i w ogóle, tu ci gościu mówi tak, tak trzymać mikrofon, nie tak, nie tak, no to oczywiste. No i na środku jest gwiazda przyklejona, to na tej gwieździe sto- stoimy. No i ta myśl taka, że Boże, czym się stopy na tej gwieździe zmieszczą, tam średnica taka trzydzieści parę centymetrów i wiecie, i, i zaraz takie głupie myśli, nie? I, i, i po prostu nie wyjść za, poza tą linię. No. No i, i, i ten. I zaczęło się śpiewanie, co pan zaśpiewa, skąd pan przyjechał. No to pani Baja Bongo to w ogóle miała w nosie, bo sobie tam patrzyła gdzieś w papiery, no może o śpiewanie samo chodziło, ale nieważne. Yy, pan chłop z Mazur to tylko patrzył w te swoje notatki, kręcił głową, uśmiechał się, bo tam my nie byliśmy pierwszy raz, tylko już drugi. Także jakby, no może, nie wiem, rozśmieszyło go to, że, że, że po prostu uparcie dalej próbujemy. Yy, chłop z Mazur mówi, że Że, że no spoko, że fajnie tego, tylko nie ma tego czegoś, no głos bardzo podobny do, do wokalisty zespołu Playboys, no ale to nie jest to, czego szukają jakby w Disco Star. To nie jest to, czego szukają w tym programie. No i pani Baja Bongo też powiedziała, że tak, no niestety tutaj no nie, nie było tego czegoś. No okej, no co, no, trzeba było się zgodzić jakby z krytyką, przyjąć to do siebie. Nie przejąłem się w ogóle. Spłynęło to po mnie jak po kaczce. W ogóle nie zrobiło to na mnie wrażenia, co powiedzieli. Wyszedłem stamtąd. Proszę nie było. Żartowałem. <laughs> Wyszedłem stamtąd, no i, i, i ten. No i po prostu no, kurczę, no teraz jak się... I się nie udało. Jak się nie udało, to kurczę, no jak teraz powiem tą całą, całą, tą, ten tekst, który mam powiedzieć, to powiecie, jakby się dostał, to by inaczej mówił. No właśnie nie, bo kurczę, no za pierwszym razem już miałem takie zdanie po tym programie yy, i, i teraz utwierdziłem się w przekonaniu. A że było blisko, to pojechaliśmy, bo dla mnie takie programy, no to nie są jakimś wyznacznikiem, tak? No bo występuje człowiek na scenie, występuje, występuje przed kamerą, tak jak jedna z tak jak jedna, tak jak jedna z uczestniczek tam powiedziała, występuje na co dzień, śpiewa na weselach, nie powinno być tej tremy, ale pojawiam się w nowym środowisku. No i samo to, jak wchodziłem już na tą, na tą salę, gdzie były te przesłuchania, jak zobaczyłem y, pana chłopa z Mazur i, i tą panią Baja Bongo z tymi minami takimi po trzydziestu paru uczestnikach i, i, i z tą myślą z tyłu głowy ich, że o, jeszcze tych dwóch czy trzech i przerwa. Dobra, dalej, dalej, bo jakby na czym to polega? No, oni szukają produktu, który będzie się sprzedawał. Ten produkt ma zainteresować ludzi. To mają być, to są określone jakby kategorie, czyli tak, zespół, wokalista, wokalistka, ktoś śmieszny, no i ktoś taki, wiecie, jakby, no czasem się trafia, tak, że y, przyjechałem coś tam, na bilet złożyli się moi koledzy, yy, wczoraj zupę zrobiliśmy ze starego trampka, bo była niedziela, normalnie robimy ze sznurówek. Wiecie, no takie, i to taka historia, takie dopowiedziane, nie? No i oni też szukają właśnie takich osób, że no, no ale to, to nie dziwota, bo to się ma sprzedać, to ma przyciągnąć widza. Dlatego jeśli w danej kategorii, no nie wiem, znajdą sobie wokalistów, to później to już jest takie dalej, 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 tak samo z zespołami i z tym wszystkim. No i, i to trochę tak jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, demotywuje, tak? No bo jak się widzi takie nastawienie, że, no nie wiem, no robisz coś, o, to jak, no jak pani na kasie po ośmiu godzinach pracy. Dzień dobry.
Witam panią bardzo serdecznie, czy pana, witam nas na zakupach, tak? To już nie jest uśmiech, to jest takie... No. I jeszcze żegna z kim. Dziękuję, miłego dnia życzę. No, tak miłego jak mój tu w tym, w tej kasie. No i wiecie, taki na siłę, bo ktoś jej na, napisał tak w scenariuszu i ona tak ma robić. Samo tam, no. Zero jakiegoś takiego, nie wiem, przyjaznego jakby nastawienia. Takie no, no, wszedł, poszedł. Mówię, no może ja to mówię, bo, bo się nie uda. Jakby się udało, to powiedział, super, przyjęli mnie, ale byli super, naprawdę, uśmiechali się. No nie, no mówię, no to, to jest taka selekcja i my mieliśmy pierwsze doświadczenie takie kiedyś jeszcze z szansą na sukces, no to tak samo było. Siedziała Elżbieta Skrętkowska i tam to jeszcze było na tyle ten, że, że w pewnym momencie przed nami jakimiś trzech uczestników ktoś jej się spodobał. Przed nami były jeszcze trzy osoby i ktoś jej się spodobał, to tam śpiewał. Wstała, wyszła z tą osobą i zaczęła tam opowiadać sobie tam to, gdzie ta osoba śpiewała, gdzie coś, tam wywiad taki robić, a casting dalej trwał. Ja się pytam, kto to oceniał. No tam były jakieś osoby, które jej pomagały czy coś, no ale już, już, już mogła przegapić jakiś talent czy coś. No i, i to jest taka właśnie niesprawiedliwość. I tak samo kiedyś ten. Ja nie mam pretensji, bo jak sobie przeczytałem ten regulamin cały, od początku do końca, to stwierdziłem, że chyba małą łyżką, tak jak mówi przy sobie, małą łychą powoli, małą łychą, małą łyżką, powoli, a do, do jakiegoś tam stopnia i jakby na własny rachunek, a nie, że ktoś napompuje, no bo jak analizując gdzieś tam tych zwycięzców tych programów wszystkich, yy, tych no, talent show, no to są tacy artyści jakby jednej piosenki czy dwóch, no bo no, jak sezonowy produkt w sklepie, lata do śniegu albo, albo, albo nie wiem, no stroje kąpielowe, tak? Jest moda, jest, jest jakby zapotrzebowanie na to, okres jakiś tam trwa, wszyscy kupują płyty, chodzą na koncerty, a później jest taka, jeśli artysta to pociągnie dalej sam i, i będzie coś tam tworzył, aczkolwiek może być mu ciężko, bo gdzie nie zapuka, gdzie nie ten, bo, bo tam też pracuje nad tym jakby sztab ludzi, który, który później promuje tego artystę, tworzy mu tekst, piosenki, pisze melodię, ubiera go, y, zajmuje się całą promocją, tak, nagłaśnianiem w prasie, w mediach, to później tego mu za, za, zabraknie i on stwierdza, że no, no coś, coś tu nie, nie ten, nie gra i nie pasuje i, i, i tego nie ma i, i po prostu no, no, no jest klapa, no i to jest taki artysta jednego sezonu. I czy to jest dobre, czy to jest fajne? Myślę, że nie. Że lepiej sobie gdzieś tam powoli dłubać swoje i, i mieć tych fanów takich wiernych, a nie jakieś tam sztuki, które będą nabijały nam wyświetlenia i, i które po prostu będą. Także tyle w temacie, jeśli chodzi o program. Yy, mamy w roku kilka jakby pomysłów na siebie. Także myślę, że tutaj też o tym wspomnę i na pewno o tym, o tym będzie. Na tym kanale też. A moi drodzy, warto brać udział w takich programach po to tylko, żeby zmierzyć się ze stresem.
No właśnie, moi drodzy, był konkurs z sajgonkami, z komentarzem. Udało się, pojawił się komentarz. Yy, a teraz trochę takie dłuższe jakby wyzwanie. Wyzwanie dla widzów. Dla tych, którzy już są. Yy, dla tych, którzy może zajrzą tutaj na kanał. Po pierwsze tak. Na YouTubie jest coś takiego jak subskrypcja, czyli jakby, żeby być na bieżąco z wydarzeniami, które dzieją się na tym kanale, klikamy subskrybuj i dodatkowo taki dzwoneczek, który jakby co jakiś czas informuje, że się pojawił nowy film, że się coś pojawiło na kanale. No ja tych subskrybentów teraz mam chyba szesnastu. pięć miesięcy zostało do wakacji. Ja już się dowiadywałem, mam taki ciekawy pomysł. Jeśli do dwudziestego czwartego czerwca na moim kanale uzbiera się stu subskrybentów, myślę, że jakby to jest mała liczba do tego, co dalej powiem. Uzbiera się liczba stu subskrybentów, ja yy, wybiorę się do Piły, do kolegi i przelecę się paralotnią. E, jak to wygląda? Zobaczcie sami. To jest sprzęt taki z silnikiem, tam się wsiada, dwuosobowy, dodatkowo tam chyba za taki pakiet, to w sumie niedrogo wychodzi, za dwieście pięćdziesiąt złotych jest pakiet yy, z filmowaniem, czyli relacja będzie foto, jak tam normalnie, nie wiem, pory pełne, czuję będą, bo ja myślę, że no słuchajcie, trzeba przełamywać jakby bariery, takie największe swoje strachy, no i próbować, tak, no kurczę, raz się żyje, nie? Zobaczymy, jak to będzie, a tutaj dodatkowo jakby coś za coś, także jeśli chcecie mi zrobić na złość, bo boję się strasznie, sobie pomyślałem, że, że ten, to ja przypominam sobie Wesołe Miasteczko, jak tam te diabelskie młyny były, jak tam patrzyłem w górę, za ciorta nie chciałem wsiąść. To jest teraz takie, o, info dla was. Jak chcecie mi zrobić po złości, napędzić mi strachu, to polecajcie kanał swoim znajomym, niech subskrybują. sto subskrypcji, sto subskrypcji do wakacji i Łukasz leci między chmurami.
Także moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o dzisiaj. Coś tam w tygodniu się może pojawi, może się przygotuję z tych dwóch tematów, o których wcześniej mówiłem. I taki bonus na koniec, moi drodzy. Jak mi się kawał przypomniał. E, siedzi sobie Geppetto, no i Pinokio przychodzi do niego i mówi: ojcze, zakochałem się. No i stary Geppetto usiadł, podrapał się po głowie, chciał pomóc takiemu, temu Pinokio i mówi: słuchaj Pinokio, to może ja ci coś tam wystrugam takiego z przodu między nóżki. Pinokio mówi: nie, nie trzeba, wystarczy, że mi z tyłu dziurkę wy-, wywiercisz. Także moi drodzy, zaglądajcie na kanał, subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco. Pamiętajcie o tym dzwoneczku, który tam się pojawia i do jego klikajcie, to wtedy będziecie na bieżąco wiedzieli o wszystkich nowych filmach, które się pojawią na tym kanale. Trzymajcie się, cześć.